Witam Was bardzo serdecznie w bibliotece. Nie możemy spotykać się, więc postanowiłam, by mile spędzić czas i zapełnić nudę podczas siedzenia w domu. Stworzyliśmy cykl spotkań pod tytułem Czytanie na ekranie. W każdy piątek o godzinie 11 na kanale YouTube i Facebooka Centrum Kultury w Wielichowie będzie można wysłuchać i obejrzeć jedną bajkę. Na kolejnych spotkaniach z Wami czytać będą zaproszeni goście. Regularne czytanie dzieciom po 20 minut dziennie jest najbardziej skutecznym sposobem spędzania czasu z dzieckiem i najlepszą inwestycją w jego przyszłość. Wychowania ich na wykształconych, mądrych, dobrych i szczęśliwych dorosłych. A teraz zapraszam Was do wysłuchania kolejnej bajki. Do zobaczenia!
Jak Kubuś Puchatek świętował przyjaźń? Gdzie on się podziewa? Zapytał po raz kolejny królik z najwyższą irytacją naganą w głosie. To samo pytanie zadawali sobie wszyscy przyjaciele stojący przed chatką Kubusia Puchatka. Zniecierpliwiony królik raz jeszcze zabębnił w drzwi, ale one ani myślały się otworzyć, udając, że nie słyszą jego wściekłego stukania. Puchatku, to my, to my! Zawołał prosiaczek najgłośniej jak umiał. Ale i jemu odpowiedziała tylko cisza. Wszyscy zaniepokoili się nie na żarty. Jeszcze nigdy dotąd Puchatek nie kazał na siebie czekać. Tygrys podskoczył na ogonie i zajrzał przez puchatkowe okno. W środku nikt się nie rusza, zameldował po dłuższej chwili. To jeszcze nic nie znaczy, mruknął Kłapouchy ze swojego miejsca na trawiastej łączce. Nieruszanie się należy do ulubionych zajęć Puchatka, poza chrapaniem naturalnie. I poza jedzeniem miodku, dodało podekscytowane maleństwo. Prawda, mamo? Tak, kochanie, uśmiechnęła się mama kangurzyca, gładząc je po nastroszonej czuprynce. A dlaczego Puchatek miałby nas zapraszać tutaj i być gdzie indziej? Nie mógł zrozumieć gofer, skrobiąc się w głowę. Prosiaczek niespokojnie pocierał łapki. Nie wiem, mam nadzieję, że nic mu się nie stało, westchnął. Nie wyciągajmy pochopnych wniosków, uspokoiła ich mama kangurzyca. Jeśli dobrze sobie przypominam, Puchatek po prostu chciał się z nami zobaczyć, ale nie powiedział dokładnie gdzie. To bardzo ładnie z jego strony, zauważył Kłapouchy. Z pewnością chciał nam oszczędzić przykrości na wypadek, gdybyśmy nie mogli go znaleźć. Dlatego trzyma to miejsce w sekrecie. Gdybyśmy tak wiedzieli, gdzie on się teraz podziewa, zamyślił się królik. A może wiemy, mruknął Kłapouchy. Puchatek z pewnością myślał o czymś, kiedy nas zapraszał. A kiedy Puchatek oddaje się temu wyczerpującemu zajęciu, pociągnął jego myśl tygrys, robi to zawsze w zakątku dumania, dokończył prosiaczek.
Tam też go właśnie znaleźli. Na trawiastym pagórku, z przepięknym widokiem na cały stumilowy las, gdzie Puchatek uwielbiał przesiadywać i dumać. Przy czym ważniejsze od owego dumania było samo siedzenie. I nie było wątpliwości, o czym teraz dumał Kubuś Puchatek. Na szczycie pagórka. Wszystko leżało jak na dłoni na rozłożonym przed nim kocu. Puchatkowa spiżarka musiała świecić pustkami, bo wszystkie słodkości i apetyczne przysmaki przywędrowały raz z Puchatkiem na zielony pagórek. Na sam widok aż ciekła ślinka. To wspaniale, że przyszliście, rozpromienił się Puchatek na widok swoich przyjaciół. Obawiam się, że to wszystko nie mogłoby dłużej czekać. Ja zresztą też nie, dodał z filuternym uśmiechem. Proszę, częstujcie się. Przyjaciele nie dali się długo prosić. A więc nie traćmy więcej czasu, do dzieła, zawołał królik i wszyscy zasiedli wokół koca. Jak to miło was wreszcie zobaczyć, powiedział Puchatek. Mam nadzieję, że jedzenia nie będzie za dużo. Nie ma czegoś takiego jak za dużo jedzenia, zwłaszcza kiedy mamy bawić się w jedzonko. Zaśmiał się tygrys, zacierając łapy. Czy to właśnie z powodu jedzenia nas zaprosiłeś? Zapytała dociekliwie sowa przemądrzała. Gdzie was zaprosiłem? Mruknął w roztargnieniu Puchatek, bez reszty pochłonięty otwieraniem słoika z miodem. Wysunął koniuszek języka, bo jak wiadomo, bez tego nie da się otworzyć żadnego słoika. Dlaczego nas tu zaprosiłeś? Nie dawało za wygraną maleństwo. Naprawdę to zrobiłem? Zapytał Puchatek, tak tym faktem zaskoczony, że musiała upłynąć drobna chwila, nim uraczył się potężnym łykiem pachnącego miodku. Ależ tak, zapewnił go Gofer. I właśnie chcielibyśmy się dowiedzieć, z jakiego powodu. My też uważamy, że to był doskonały pomysł, dodała pojednawczo mama kangurzyca. No cóż, wymamrotał Puchatek w najgłębszej zadumie, skrobiąc się za uchem ociekającą miodem łapką. To musiało się stać dzisiejszego ranka, kiedy siadłem do śniadania. Puchatek spróbował wyjaśnić, jak nagle poczuł, że śniadanie powinno być czymś prawdziwie odświętnym. Jak, dajmy na to, zachód słońca albo urodziny, albo przyjęcie niespodzianka, albo popołudniowa drzemka, czy też wielka dokładka deseru. I było zawsze pod ręką, kiedy tylko go potrzebował. Czyli było to coś w rodzaju wdzięczności? Upewnił się prosiaczek cieniutkim głosikiem, kiedy Puchatek skończył. Świetnie to ująłeś, prosiaczku, ucieszył się Puchatek. To było tak wspaniałe uczucie wdzięczności i tak wielkie, że po prostu musiałem się z nim podzielić ze wszystkimi, którym jestem nieskończenie wdzięczny, których wszystkich masz na myśli, Puchatku, dopytywała się sowa przemądrzała.
Ma się rozumieć was wszystkich, wykrzyknął Puchatek, moich najlepszych i najdroższych przyjaciół. A ja chciałem ci wyrazić wdzięczność za to, że o tym pomyślałeś, sapnął wzruszony królik. A ty, prosiaczku, za co chciałbyś wyrazić wdzięczność? Zapytał Puchatek, kładąc łapkę na ramieniu swojego malutkiego przyjaciela. Ja, zaczął nieśmiało prosiaczek, cały drżący, jako bardzo małe stworzonko muszę być wdzięczny za bardzo wiele rzeczy. A będąc wdzięcznym za bardzo wiele, jeśli się tak dobrze zastanowić, jest się wdzięcznym bardzo. Zakończył z wyraźną ulgą. Królik wyznał, że oprócz tego, iż ma tak licznych przyjaciół, najbardziej wdzięczny jest za to, że wszystko, co tylko posieje w swoim ogródku, rośnie jak na drożdżach. A ja jestem wdzięczny, że ziemia od spodu wygląda równie pięknie i smakowicie jak od góry, sapnął gofer. Tygrys wyraził swoją radość, że skoki wzwyż są nie mniej fantastycznie fantastyczne niż skoki w niż. Przyczyna, z której powodu jestem niezmiernie wdzięczna, objaśniła sowa przemądrzała wielce uroczystym głosem, jest taka mianowicie, że zawsze jakimś trafem udaje mi się wylądować na nogach, a nie na dziobie. A jestem wdzięczny po prostu za to, że mogę być wdzięczny, zamruczał Kłapouchy. Jeśli to wam wystarczy, to skończyłem. I wszyscy się zgodzili, że to im całkowicie wystarczy. Mama kangurzyca i maleństwo jednocześnie wyznali, że są wdzięczni sobie nawzajem. I w tej właśnie chwili przybiegł na wzgórek zadyszany Krzyś i powiedział: Bardzo przepraszam cię za spóźnienie, Puchatku. A co wy tu właściwie porabiacie? Urządziliśmy sobie piknik i gawędzimy o tym, kto komu i za co jest wdzięczny, wyjaśnił Puchatek. Wskazał łapką na koc i nagle posmutniał, bo po wszystkich śniadaniowych przysmakach nie zostało już nawet śladu. Przyjaciele spojrzeli na siebie z minami winowajców, że też nikt nie pomyślał o Krzysiu. Obawiam się, Krzysiu, że spóźniłeś się na nasz piknik, westchnął zmartwiony Puchatek. Ale Krzyś wyraźnie nie podzielał jego zmartwienia. Nic nie szkodzi, roześmiał się. Zawsze mogę urządzić następny piknik. A potem stanął naprzeciw nich i przemówił bardzo uroczyście. Jestem niezmiernie, ale to niezmiernie wdzięczny za to, że spotykam was tu dzisiaj wszystkich razem i mam okazję zaprosić was na specjalną dziękczynną kolację, którą własnoręcznie przyrządzę na waszą cześć. Przyjaciele słuchali jego przemowy z równie uroczystymi minami. Bardzo podobało im się to, co mówił, chociaż niezupełnie wszystko rozumieli. Dziękczynna kolacja? A co to takiego? Zakrzyknęli zgodnym chórem, kiedy Krzyś zakończył swoją mowę. Najważniejszą jej część już chyba znacie, zaśmiał się Krzyś. Wskazał na pusty koc, po czym wyjaśnił. To jest taka specjalna okazja, żeby tego jednego wieczoru wyrazić naszą ogromną wdzięczność za wszystkie szczęśliwe chwile, jakie dane nam było przeżyć w ciągu całego roku. To będzie naprawdę kolacja nad kolacjami, taka, jakiej świat jeszcze nie widział. Przyjaciele z podziwem pokiwali głowami.
Musieli przyznać, że sami nigdy by nie wpadli na ten pomysł. A im dłużej się nad tą sprawą zastanawiali, tym bardziej byli Krzysiowi za to wdzięczni. Cóż za wspaniały pomysł, rozpromienił się Puchatek. Jestem wdzięczny temu, kto to wymyślił. Sam to wymyśliłeś w zakątku zadumania, poczciwy misiu? Zakrzyknął tygrys, klepiąc go wesoło po ramieniu. Puchatek uśmiechnął się od ucha do ucha. A co konkretnie, Krzysiu, miałeś na myśli, mówiąc kolacja? Czy to co zwykle? Zapytał ostrożnie. Wszystko, co da się zjeść, a nawet więcej, zapewnił go Krzyś. To wspaniale, powiedział Puchatek, gładząc się po brzuszku. Czyli, że nasz piknik był rozgrzewką przed dziękczynną kolacją. I wszyscy się z nim zgodzili, że to naprawdę wspaniale. To jeszcze jedna rzecz, za którą możemy być wdzięczni. Sapnął z zadowoleniem Puchatek.